Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Zapraszam was serdecznie w to deszczowe popołudnie do Gruby, gdzie zaczął się zbiór jabłek. Mam nadzieję, że właśnie jabłka będą odpowiedzią na głód, który może zacząć doskwierać naszym mieszkańcom, czego bym bardzo nie chciał. W związku z tym ostatnio rozbudowaliśmy spichlerz, żeby przydzielić tutaj kolejne rodziny, które będą mogły pomóc mieszkańcom w zabieraniu tutaj z tej spiżarni tych jabłek, tak? Spiżarnia ma pojemność tylko trzydziestu siedmiu, um, trzydzieści siedem sztuk jabłek może tam umieścić, nie? Może skrzynek jabłek bardziej. Um, dlatego pomoc ze spichlerza jest jak najbardziej bardzo, bardzo potrzebna. Ten spichlerz jest nastawiony tylko na jabłka. Zobaczmy, co się dzieje z tymi ludźmi. Okej, oni są wszędzie. Spichrzownik. Tak, zbiera plon nawet jakiś spichrzownik. O, proszę. Tak? O, dzień dobry. <laughs> No okej, no okej. Zbiera sobie plon z łopatą. Niech będzie, niech będzie. Zobaczmy. Ile jabłek mamy teraz?
Fields need a bit of a drink. So could I.
dwieście trzydzieści cztery jabłka. Okej. Czy są jeszcze jakieś jabłka na drzewach? Nie. Całkiem sprawnie im to poszło, słuchajcie. Um, może jakieś nowe sady jabłkowe, jak wam tak dobrze idzie? To jest jakiś pomysł, bo ostatnia rozbudowa była bardziej w centrum, ale tu by się przydało zdecydowanie więcej jabłek. Zobaczmy, może gdyby przy... Chcę też w miarę blisko tego spichlerza, tak? Żeby to wszystko było. Więc może gdyby zrobić drogę tutaj. Tutaj mamy taki miły fragment wyższego zadrzewienia, więc oszczędziłbym go również to tutaj. Więc ta droga będzie dosyć mocno kręta. Tego drzewostanu niestety będziemy się, się musieli pozbyć. No nie, takie coś, taka, taka parcela to by było mm, złe gospodarowanie przestrzenią, ale takie dwie już czemu nie? Bez rozbudowy, jedna z rozbudową, całkiem spore pole, no hmm, zaryzykujmy. Nie chciałbym aż tak dużych parceli. Zobaczmy może coś takiego i obróćmy to.
Gdzie będzie bliżej do... Mm, czy z tej strony, czy z tej strony? Albo dwie takie parcele. Chyba tak. Dobra. Mm, no i niech dzielnie budują. Tymczasem wróćmy na nasze pola. Tutaj praca, jak widać, możemy przydzielić kolejne rodziny tutaj. W gospodarstwie więcej zagapiłem się oczywiście. No nie mamy już żadnej rodziny, więc może wypadałoby odjąć tą jedną. Tak, tak. Zostawmy sobie chociaż troszeczkę pozorów, że ktoś jeszcze może tutaj coś budować. Odnośnie budowy zobaczmy, jak tam rozbudowa. Wszędzie będą prosiaczki. Nie mamy desek. No dobra, to chwilkę poczekamy sobie. Aczkolwiek zobaczmy, jak tam ilość mięsa świetnie. Jaj nawet coś tam jest. A mówimy tutaj o nadwyżce, to nie jest wielkość bezwzględna, tak? Bo ta, jak widać, pokazuje nawet, że mamy chleb i warzywa. Jak, jak sobie spojrzymy teraz, to one są już oczywiście zarezerwowane dla jakiegoś mieszkańca. Drewno opałowe nadal tak, powiedziałbym sobie, średnio. Um,
Why do I have to carry this alone?
ile mamy pieniędzy? tysiąc sześćset dziesięć. No nie wyrabiamy się po prostu z tym opałem. Optycznie się nie wyrabiamy. E, import na za wiele się nie zdaje, jak widać. E, gdzie mamy jakieś chaty? Zobaczmy, duży skład. Tu cały czas są produkty, których tu nie powinno być. One po prostu tu zostaną, aż chyba nie będą potrzebne. Mm, w centrum. Chata drwala, tak. Dołóżmy tutaj kolejną rodzinę. No i zobaczymy, zobaczymy, jak te zbiory w tym roku. czterysta czterdzieści cztery sztuki pszenicy, dwadzieścia lnu, sto dziewięćdziesiąt sześć sztuk jęczmienia. No dobra, okej. Nasze rodziny chyba sobie nawet z tym poradziły, mm, które mieszkają w gospodarstwach. Mamy je już maksymalnie obsadzone. Jak tam sytuacja? Aha, w karczmie. Póki co nasze nowe targowisko, które jest zlokalizowane tutaj, jeszcze nie funkcjonuje, ale to tutaj jak najbardziej ma już kilka straganów. Obsługuje nową część naszej osady. Czy mamy już jakieś deski? Dwie deski, ok. Czyli możemy przystąpić do zlecenia.
Zdecydowanie ten tartak mógłby dostać przydział kolejnej rodziny, mm, bo w tym tartaku, jak widać, praca wre. Tak, przydzielimy tu też kolejną rodzinę do tego tartaku, ale wtedy musielibyśmy odjąć na przykład, nie chcę odejmować od leśnika mm, tego przy strefie mm, znajdującej się tutaj na południowy wschód, ale ten leśnik znajdujący się w centrum będzie musiał przez chwilę e, zawiesić działalność. Ok, osiemset czterdzieści dwie grzywny. Mm. Ale oni biegną. Ale oni biegną. Zobaczmy, jak się ma sytuacja w Hubertowie. siedemnaście przestrzeni mieszkalnych, siedemnaście rodzin. Spokojnie możemy budować kolejne parcele. Jak tam zamoż? sto pięćdziesiąt cztery, jeśli chodzi o zamożność. Możemy w związku z tym świnki. Tutaj jest zlecone. E, Świnki. Może kuski, może świnki. Parcela drugiego poziomu, świnki. Są kurczaki, świnki. Ile jeszcze mamy pieniędzy? dziewiętnaście, czyli jeszcze jakieś jedne <laughs> świnki moglibyśmy... A nie, dziewiętnaście. Świnki są za dwadzieścia. Pola są za piętnaście. Dobra. Gdzie kolejna? Jak tam w ogóle z... Okej, okay, czyli dochodzimy z czterema w miarę do limitu. Czy możemy w końcu wybrać? Nie możemy. Dziwne, dziwne, dziwne. Mamy już trzy punkty rozwoju, a nie możemy wybrać zarządzenia. Bardzo dziwne. Nie wiem czemu. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł czemu, proszę napisać w komentarzu. W dalszej kolejności będziemy potrzebowali zapotrzebowania karczmy, poziom kościoła, jedzenie na targu i ubrania. Powinniśmy mieć niemało skór, więc myślę sobie, że można by tutaj zainwestować. Potrzebujemy zwolnić gdzieś jakąś rodzinę na potrzeby budowy i może to będzie właśnie chata drwala. Ile już mamy materiałów budowlanych? Kłody, deski, ok. Czyli na chwilę obecną możemy nawet zrobić w ten sposób, zaawansowane. Tutaj potrzebujemy dwudziestu kłód. Mm.
Kolejna parcela w centrum, może właśnie gdzieś tutaj. Chociaż może przyszła karczma mogłaby się tutaj znajdować. Tak, tak, tak. Nie zabierajmy sobie tego miejsca. Miałem zbudować coś w tym miejscu. Um, zwyczajnie coś takiego. Mm, dobra. Tu mamy nasz mały ryneczek. Może w związku z tym coś tutaj. Taka pojedyncza parcela. Jeśli gdzieś będzie jeszcze możliwość. O, w ten sposób. I troszeczkę większe parcele w ten sposób. Dobra. Okej. Zobaczmy, magazyn ogólny jest pełny. No tak. Mhm. Zdecydowanie, zdecydowanie jest pełny. Dwie rodziny, które mm, mogą budować, więc y, nie powinno być większego problemu. A tymczasem piękny październik, piękny słoneczny październik w grubie. Ktoś mógł powiedzieć na grubie, ale wiadomo, o co chodzi. Um, jedenaście rodzin jest dostępnych. Nieźle. Kolejny muł. Tutaj moglibyśmy importować. Co możemy stąd wysłać? Może rudę żelaza, co? Czy mamy jej odpowiednio dużo? Hmm. Zobaczmy. No tak, mamy troszeczkę rudy żelaza. Ym... Nie mamy sztab żelaza. Czyli kolejna dymarka, co? Kolejna dymarka mogłaby tutaj powstać. Może w tym miejscu. W ten sposób. Dobra. Kolejna dymarka, ale póki co możemy faktycznie... Nie chcę wysyłać rudy żelaza, bo to by wymagało mm, gałęzie przemysłu, których mógłbym nie uruchamiać wtedy. Kusze. Może kusze. Wyślę. Powinienem mieć kusze.
Gave the old ox a handful of old grain.
sto siedem kusz, tak. Kusze w zamian za mięso.
He spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
Gdzie jest mięso? Gdzie jest mięso, ja się pytam. Jest. Dobra. No barter. Yy, Hubertowo.
Dobra, tutaj do jezioraka wysyłamy. Czy z jeziorakiem handlujemy? Tutaj również. Um, czy moglibyśmy... Czy mamy odpowiednią ilość płaszczy? Ale te płaszcze zawsze będą potrzebne. Zobaczmy. sto pięćdziesiąt sześć płaszczy. No tak. No tak. No ale jak widać, te jabłka zrobiły robotę. Mamy jedzenia na pięć miesięcy w październiku. osiemnaście miesięcy. Hmm. Aczkolwiek może moglibyśmy zamiast tych płaszczy piwo? Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać z tym piwem. Na chwilę obecną tak, tak, tak. A może właśnie zamiast piwa to... Gdzie jest to? Gdzie ona jest? A może po prostu słódy? O, w ten sposób. Zobaczymy. Zobaczymy. dziesięć dostępnych rodzin. Nieźle, nieźle. Jak tam budowa? Czy ona jest już ukończona? No okej. W takim razie będą sady jabłkowe, moi drodzy. Tu również. I tutaj również. W związku z tym rozbudowa oczywiście. siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt jeden przestrzeni mieszkalnych. Dobra, dobra, dobra. Kolejne sady jabłkowe. Zobaczmy, gdzie by mogły powstać. Hmm. Może w międzyczasie ten leśnik mógłby tutaj coś obsadzić. Tutaj się miło zalesiło. No ale tak, tak. Gdzie jeszcze jakiś sad jabłkowy? Można by wykorzystać tą przestrzeń. Mniej więcej w ten sposób, tylko w układzie, który dałby nam większe sady. Dobra. Okej. Zbliżamy się już bardzo do naszego myśliwego. Zobaczmy, jak sytuacja w Hubertowie a propos myśliwych. No, trochę parceli jest w budowie i chwilę im to zajmie. Czy możemy... Nadal nie możemy wprowadzić zarządzenia. Bardzo dziwne.
Ciekawe czemu. Przeważnie to zarządzenie było możliwe do wybrania tuż po wybraniu pierwszego mm, rozwoju, tak? Tutaj. Hmm. sto siedemdziesiąt zarobiliśmy już na mięsie. Um, mięsa mamy bardzo dużo. Stacja karawan by się tutaj przydała. Słupek nie. Stacja karawan w tym miejscu. Dobra. Nadal mamy dziewiętnaście, więc nic tutaj nie zdziałamy. Jak tam sytuacja w chacie rybackiej? Okej, okej. Okay. Szczątki spichlerza. No można to naprawić. Można też naprawić ruiny młyna w międzyczasie. Możemy troszeczkę przyspieszyć. Cofnijmy się do naszej strefy rolniczej. Zobaczmy, jak ma się sytuacja na polach. Opał na dwa miesiące. Cały czas granicznie, słuchajcie. Cały czas granicznie. Um, może dostawienie tutaj kolejnego a to drwala, kolejna osoba. Zobaczmy, ile mamy tego opału. sto trzydzieści jeden. Może kolejna osoba, która będzie nosić ten opał, jeszcze by się przydała i oczywiście kolejna chata drwali. Hmm. Może gdzieś tutaj w związku z tym. O, zrobilibyśmy coś takiego. Dobra. Tam sytuacja z materiałem budowlanym. Ok. Jest w miarę, w miarę stabilnie. Tutaj nie potrzebujemy chyba robić czegokolwiek. Jeśli chodzi o ilość grzywien, też jest stabilnie. Nowych najemników oczywiście nie będzie. Jeśli chodzi o sytuację na mapie, e, też nie ma żadnych rozbójników. Mm, wszystko jest pod kontrolą. Dobra, w Hubertowie w dalszej kolejności mm, można by rozbudować kościół i właśnie to jedzenie na targu. Na chwilę obecną mamy mięso i mamy ryby. Ubrania na targu. Buty. No tak.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine.
Buty. Gdzie jest nasz rzemieślnik od butów?
You'll not find finer wares anywhere else.
Hmm.
Perhaps it was simply a bad.
To by trzeba załatwić w ramach parceli.
These things do happen from time to time.
No i będzie szewc przy samym rynku. Dobrze. <clears throat> Dobrze, dobrze. Czy coś jeszcze moglibyśmy zlecić? Może rozbudowę kościoła. Będziemy potrzebowali dziesięciu dachówek. Um, mógłbym je... Aczkolwiek mamy tutaj wszystko, co jest nam potrzebne. Um, aczkolwiek te dachówki moglibyśmy w stacji karawan przecież, która jest jeszcze niezbudowana. Poczekajmy chwilkę, um, sobie zaimportować. Jak tam sytuacja z ok, miejscem w stajni? dwadzieścia pięć na dwadzieścia dziewięć mamy cztery miejsca w stajni. Ilość owiec i jagniąt cały czas nieco niezmiennie, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt cztery. Zobaczmy, jak tam limity u rzeźnika. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery, czyli moglibyśmy tutaj może na sto zwiększyć sobie ten limit? sto dwadzieścia? Nie dwadzieścia. Oj, nie, nie dwadzieścia. Czy coś takiego. Dobra. Jak tam sytuacja z rybami, słuchajcie? Trzy chaty rybackie i nadal odławiają, więc może to jest... Nie zbliżamy się w ogóle do limitu. Czas na kolejną chatę rybacką. Zobaczmy, gdzie ona mogłaby powstać. Hmm. Może tutaj. I teraz, żeby nie zniszczyć żadnego drzewa. Coś takiego. Pięknie. Dobra. Ciekawe, jak to załatwi sprawę. A tymczasem naszego e, pociesznego łupieżu tutaj w zachodniej części e, jest już całkiem, całkiem sporo. E, w owczarni pracuje jedna rodzina, to jest aż nadto. Mm, zobaczmy. sto czternaście przestrzeni mieszkalnych, sto czternaście rodzin przydzielono. Em, trzeba nam kolejnych parceli. Em, tutaj też w ten sposób. Czy możemy tutaj zlecić jakąś rozbudowę tak na szybko? Dobra, tutaj świnki. I tu również. No dobra. W takim razie kolejne parcele mogłyby się wydarzyć na przykład gdzieś tutaj. Tylko w jakim układzie? Zobacz. O, na przykład taki. Dosyć mm, przyjemnie nam tu zamknie ten rynek, patrząc od tej strony. To jak widać, te stragany to jest na razie troszeczkę, troszeczkę warzyw, jakieś mięso i oczywiście drewno opałowe.
Te parcele oczywiście nie załatwią nam sprawy całkowicie, więc można by już zacząć planować dalszą rozbudowę. Może, może tutaj. Tutaj mamy jakieś pojedyncze pytanie, czy to jest nasadzenie? No tak, to jest jakieś nasadzenie, więc mógłbym postarać się na przykład zrobić coś takiego, jeśli chodzi o drogę, i na przykład tak, i mm, może tutaj w takim razie będziemy musieli poświęcić kilka drzew, bez tego się nie obędzie. Hmm. Jednak zależałoby mi, żeby te parcele miały możliwość
This is heavier than it looks.
tej rozbudówki. Dwie rozbudówki tutaj. Hmm, takie duże nie są nam potrzebne.
No bother.
Trzy w przypadku, gdy będzie taki układ.
Tomorrow, find a new home. Town.
Dwie z takim układem. Hmm, może jakieś warzywka wtedy dla dywersyfikacji tego, co się dzieje na tych parcelach. A tymczasem zobaczmy, obszar roboczy jest pusty. Tak, to wiemy. Spiżarnia jest pełna.
Fresh meat. Get your fresh meat here.
Okej, jak tam budowa naszego składu tutaj? Możemy go oczywiście rozbudować.
Age old up.
Tak, magazyn jest pełny. Mamy siedemdziesiąt trzy kłody. Okej. Jak tam sytuacja w grubie? Całkiem nieźle. Tutaj te jabłka faktycznie mm, poprawiły sytuację z głodem, a w Hubertowie za to jest trochę cienko z opałem. Tak, gdzie jest nasza chata drwala? Moglibyśmy tutaj wrzucić kolejną rodzinę. Zobaczyć. Magazyn ogólny jest pełny. Mhm, tak wiem. Chata rybacka. Póki co tutaj e, spiżarnia jest prawie pełna. Mm, tak, może tutaj zrezygnujmy, albo niech nadal wycinają tą część lasu. Zobaczmy, czy można by jakoś zalesić ten teren. Czy tu są już jakieś nasadzenia? Jest i to całkiem sporo, okej.
To w takim razie tych leśników moglibyśmy zatrudnić sobie właśnie na tym obszarze. Dobra. No i zobaczmy, jak tam. Aprobata na poziomie prawie stu procent. Dachówki potrzebne do rozbudowy kościoła. Jak tam faktor, faktoria nadal nie została zbudowana. No. Proszę się nie ociągać. Wracając do jezioraka, słuchajcie. No tutaj się niczego nowego nie dowiemy. Można rozbudować co najwyżej ten słupek. Do chaty drwali możemy wrzucić, no może nie dwie, ale jedną osobę. Mm. Okej, potrzebny jest muł w stacji karawan. Tego muła wypadałoby jak najbardziej zamówić. Ile mamy mułów? Cztery. Okej. No dobra, słuchajcie. Tak, nadal nam brakuje opału, ale jesteśmy tak, um, balansujemy, balansujemy na czerwonej <laughs> granicy. A tymczasem, zobaczcie, tu już widać wzrost jęczmienia. Ciekawe, w grudniu. Hmm, okej, nie no, okej. Okay. Rolnikiem nie jestem, więc może, może taka jest, może to jest dobra pora. Okej. Handel nam idzie całkiem, całkiem nieźle, ale zobaczmy, czy my czasem nie. Wywóz, dobrze, nie kupujemy mięsa, to dobrze. Przywóz, drewno opałowe, no tak, jak miałby nam brakować, ale zobaczmy. Brak handlu. Hmm. Może zróbmy przywóz. To jest dopuść handel zagraniczny. Zróbmy coś takiego. O, o. Nie przywóz, nie. Wywóz. Eee, przywóz i tutaj. Zrobimy coś takiego. Dzięki temu będziemy handlować tylko ze sobą, tak? Bo jednak w grubie tego opału jest mnóstwo. Tak, zobaczmy. Gruba już pod śniegiem. E, ile mamy tutaj tego opału? No właśnie, tysiąc trzysta sztuk. E, czas zadomowić e, <laughs> mielarzy. Może zbudować nawet kolejnych, słuchajcie.
O, jedno drzewo pójdzie. Hmm, pięć drzew to może nie. Jedno drzewo, jedno drzewo. Aha. No dobra, zbudujemy tych dwóch mielarzy tam. Na wylocie. Mm. Ależ pięknie, pięknie pada ten śnieg, słuchajcie. Yy, mamy śliczny grudzień. Tak, tak. Myślę sobie, że to jest yy, dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek przelotem nad Grubą. Dziękuję Wam bardzo, że tu jesteście. Serdecznie zapraszam Was już na kolejny odcinek, w którym będziemy dalej stabilizować sytuację z opałem w Jezioraku oraz z żywnością w naszych pozostałych osadach, czyli w Hubertowie i w Grubie. Czeka nas też zdecydowany rozwój Hubertowa, który póki co radzi sobie całkiem nieźle, aczkolwiek potrzebujemy tych kilku nowych gałęzi rozwoju ewidentnie, żeby w Hubertowie żyło się naszym mieszkańcom jeszcze lepiej.
Well, perhaps it was simply a bad These things do happen from time to time.
Dobrze, dobrze. Dobrego dnia albo dobrego wieczoru i dobrej gry. Do zobaczenia. Cześć.
Look here, so many colours.